Wyrażenie 3x dodać 1 dodać y podniesione do kwadratu jest równe. Mamy podnieść to wyrażenie do kwadratu. Czy my znamy wzór skróconego mnożenia na a plus b plus c do kwadratu? No nie, nie znamy takiego wzoru. Zatem musimy wykonać 3x, dodać 1, dodać y, podnieść do kwadratu. Co to znaczy? To znaczy pomnożyć przez dokładnie to samo. A jak to wykonać? No, musimy wykonywać mnożenie każdy przez każdy. Najpierw 3x mnoży ten nawias, później jedynka mnoży ten nawias i na końcu y będzie mnożyło ten nawias. Musimy to wykonać powoli i dokładnie. Zaczynamy. 3x mnoży nawias. 3x razy 3x, 9x kwadrat. 3x razy 1, 3x. 3x razy y, 3xy. Świetnie. Teraz jedynka mnoży nawias. Próbujemy. Przez jedynkę będzie dosyć łatwo. 3x dodać 1, dodać y. Teraz y mnoży nawias. Zatem dodać 3xy, dodać y, dodać y kwadrat. Mamy wymnożone. Teraz spróbujemy to jakoś sobie zredukować. Czy mamy gdzieś wyrazy podobne? Próbujmy. 3x i 3x podkreślmy. Te są na pewno podobne. Dalej 3xy, 3xy. Mamy tutaj też y i y. Chyba tyle. Idziemy. 9x kwadrat dodać 3x i 3x to 6x. 3xy dodać 3xy to 6xy. Dodać y z y to 2y. Dodać 1 i dodać y kwadrat.
Takiej odpowiedzi nie widzę, ale chyba zmierzę do tego, żeby uporządkować to tak, w takiej kolejności, jak to jest w odpowiedziach. Najpierw x kwadrat. 9x kwadrat. Później y kwadrat. Jest tutaj. To już mamy, czyli zaznaczę sobie, co już zrobiłem. Później w odpowiedziach mamy xy. Mamy plus 6xy. Teraz x. 6x, y, 2y, wyraz wolny 1. Czy mam taką odpowiedź? To jest odpowiedź D. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.